Cześć, witajcie w serii Publiczny Portfel A I K E. Dzisiaj robimy konkretne ruchy w portfelu. Sprzedaję InPost, sprzedaję A B, a za uwolnioną gotówkę dokupuję Yellow Cake, czyli ekspozycję na uran w możliwie najprostszym wydaniu. Na koniec pokażę też szybkie podsumowanie. Ile gotówki uwolniłem, jaki zysk zrealizowałem i jaki jest aktualny stan portfela. Na ten moment wartość mojego portfela to okolice trzydziestu czterech tysięcy złotych. I właśnie dlatego dziś robię ruch. Chcę mieć więcej elastyczności i gotówki na nowe okazje, zamiast czekać, aż rynek zrobi swoje w jednej konkretnej spółce. Zaczynamy od InPostu. Jak pewnie wiecie, grupa InPost Rafała Brzoski ma zostać sprzedana, a spółka planowo ma zostać zdjęta z giełdy w Amsterdamie. Cena wykupu została ustalona na poziomie piętnaście euro i sześćdziesiąt centów za akcję. I teraz ważne, ja nadal uważam, że InPost to bardzo dobra spółka w długim terminie. Natomiast w tej sytuacji podjąłem decyzję, żeby sprzedać już teraz, zamiast czekać na wykup i dopinać jeszcze kilka procent. Dlaczego? Bo wolę zabezpieczyć przyzwoity wynik i przenieść gotówkę do innych aktywów, które według mnie mają obecnie lepszy potencjał na kolejne miesiące. W efekcie uwolniłem około tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć złotych i zrealizowałem zysk około czterystu pięć złotych. To jest dla mnie klasyczne podejście. Czasem bardziej opłaca się mieć pieniądze w gotowości, niż czekać na końcówkę ruchu. Drugi ruch to A B. Sprzedałem akcję A B S A, bo kurs w ostatnich tygodniach mocno ruszył w górę, zarówno na bazie dobrych informacji o spółce, jak i większego popytu wśród funduszy. Przez większość zeszłego roku notowania kręciły się w okolicach stu złotych, a teraz doszliśmy w pobliże stu trzydziestu złotych i mam poczucie, że to może być poziom, który krótkoterminowo będzie ciężko przebić bez korekty. Dlatego postanowiłem zabezpieczyć zysk około trzystu złotych oraz uwolnić około tysiąc sześćset osiemdziesiąt złotych gotówki. I od razu dopowiem, A B uważam za spółkę solidną. To nie jest obrażanie się na firmę, to jest decyzja pod krótkoterminowy układ techniczny i chęć posiadania gotówki. Nie wykluczam, że wrócę do tej spółki w przyszłości. No i teraz najciekawsze. Za pozyskane środki postanowiłem kupić Yellow Cake. Dlaczego właśnie to? Po pierwsze, to jest najprostsza ekspozycja na uran bez ryzyk kopalni. Yellow Cake działa w sposób, który można streścić tak: kupuje fizyczny koncentrat uranu i go trzyma. Dzięki temu ja jako inwestor mam ekspozycję na cenę uranu, a nie na ryzyka operacyjne wydobycia, awarie, koszty energii, przekroczenia budżetów inwestycyjnych, problemy w kopalni czy ryzyko geologiczne. Po drugie, Ważny element układanki to umowa z Kazatompromem, czyli największym producentem uranu. W skrócie, daje to spółce możliwość regularnych zakupów uranu w skali i w sposób bardziej uporządkowany. Po trzecie, skala. To nie jest malutki wehikuł. To jest spółka, która operuje dużymi ilościami uranu, co z punktu widzenia inwestora ma znaczenie, bo łatwiej jest realizować zakupy, przechowywanie i logistykę bez zbędnych niespodzianek. Po czwarte dochodzi kwestia N A V, czyli wartości aktywów netto. W takich spółkach zawsze patrzę, czy na rynku jest dyskonto lub premia do N A V, bo w praktyce mogę kupić ekspozycję na uran taniej albo drożej niż wynika z samej wartości posiadanych aktywów. Oczywiście są też ryzyka i trzeba je powiedzieć wprost. Koncentracja na jednym surowcu, wahania ceny uranu, dyskonto do N A V może utrzymywać się długo i do tego dochodzi sentyment rynkowy. Wiem, który potrafi robić duże huśtawki. Ja kupiłem Yellow Cake za około siedemset pięćdziesiąt siedem złotych. Podsumowując dzisiejszy odcinek. Sprzedałem InPost, bo zamiast czekać na wykup i końcówkę ruchu, wolę już teraz mieć gotówkę i elastyczność. Uwolniłem około tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć złotych i zrealizowałem około czterystu pięciu złotych zysku. Sprzedałem A B, bo po mocnym wybiciu w okolice stu trzydziestu złotych spodziewam się, że może przyjść krótkoterminowa korekta. Zabezpieczyłem około trzystu złotych zysku i uwolniłem około tysiąc sześćset osiemdziesiąt pięć złotych. A część pozyskanych środków przeznaczyłem na Yellow Cake, bo to dla mnie bardzo prosta, czysta ekspozycja na uran bez kopalni, bez ryzyk operacyjnych. Aktualnie portfel to okolice trzydziestu czterech tysięcy złotych i lecimy dalej krok po kroku. Daj znać w komentarzu, co ty byś zrobił na moim miejscu, trzymał InPost do wykupu, czy też wolał wcześniej uwolnić gotówkę. I jak patrzysz na uran w kolejnych latach. Jeśli film był pomocny, zostaw łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnym odcinku publicznego portfela I K E. To nie jest porada inwestycyjna, pokazuję tylko, co robię w swoim portfelu i dlaczego.